Jak działa światłowód? Światłowód służy do przekazywania informacji i danych, na przykład umożliwiając nam korzystanie z internetu. Może część z Was na przykład ogląda ten materiał właśnie wykorzystując światłowód. A śmiało można powiedzieć, że większość z nas wykorzystuje ten internet, korzysta z internetu na którymś z etapów jego dostarczania właśnie za pomocą światłowodu. Dzięki światłowodom to korzystanie z internetu, czy też wysyłanie, wymiana informacji jest po prostu bardzo, bardzo szybka. A światłowody umożliwiają to dzięki wykorzystaniu światła, fal świetlnych. No po prostu nie ma nic szybszego od światła, dlatego postanowiono, że wykorzysta się światło i właściwości fizyczne materiałów i samego światła, żeby przekazywać te informacje. Ale może powiem w dwóch słowach, jak zbudowany jest światłowód. A jest to kabel składający się z rdzenia, gdzie porusza się światło, oraz płaszcza, który otacza rdzeń i umożliwia odbijania się wewnątrz tego rdzenia światła. W takim kablu dochodzi do zjawiska całkowitego wewnętrznego odbicia, do którego dochodzi na tej granicy rdzenia i płaszcza. W ten sposób to światło może poruszać się nawet na bardzo duże odległości. W przypadku tak zwanych światłowodów jednomodowych nawet na sto kilometrów i niepotrzebne są żadne urządzenia, żeby wzmacniać ten sygnał. A to całkowite wewnętrzne odbicie oznacza, że fala świetlna po odbiciu ma takie same parametry jak fala padająca przed odbiciem. Czyli fala może odbijać się naprawdę wiele razy i nic się z nią nie dzieje. Ten sygnał przekazywany za jej pomocą jest stabilny i niezmienny. Oczywiście nie wolno zapominać, że nie potrafimy jeszcze produkować materiałów o prawie perfekcyjnych właściwościach i dochodzi do tłumienia, dochodzi do wielu, można powiedzieć, zjawisk, które jednak ten sygnał zaburzają czy też go wygaszają. No gdyby nie to, to oczywiście moglibyśmy przekazywać sygnał za pomocą światłowodu na właściwie nieograniczone odległości, ale tak dobrze po prostu nie jest. Czyli za pomocą lasera albo też diody L E D wprowadzamy światło do światłowodu, oczywiście w odpowiedni sposób. To światło, odbijając się od, może nie ścianek, tylko od właśnie tego miejsca na styku rdzenia z płaszczem, przesuwa się dalej. A na końcu, tam gdzie chcemy odbierać sygnał, znajduje się element światłoczuły, na przykład może być to fotodioda, i odbiera tą falę. W ten sposób odpowiednio modulowana fala świetlna może służyć do przekazywania informacji.
Ale to, jak szybko porusza się światło w światłowodzie, umożliwia, na przek- umożliwia nam przekazywanie bardzo dużej ilości sygnałów. Oczywiście ten sygnał musi być w odpowiedni sposób modulowany, wysyłany i odbierany i odczytywany, ale światłowód po prostu, tak najprościej mówiąc, wykorzystuje do przekazywania sygnału informacji danych właśnie odbijające się światło. Czyli wprowadzamy do światłowodu za pomocą wspomnianego lasera albo diody L E D falę świetlną, światło, które w odpowiedni sposób odbijając się od tego pogranicza rdzenia a płaszcza, przemieszcza się w tym światłowodzie. Na końcu mamy ten element światłoczuły, który odbiera ten sygnał. Zlicza go, przetwarza i w ten sposób jesteśmy w stanie przekazywać informacje. Czyli coś, co w tych tradycyjniejszych kablach na przykład wykorzystywało prąd elektryczny, to jak ten prąd przekazywał informację, w tym przypadku wykorzystuje światło. A już wspomniałem, że światło jest bardzo szybkie i dzięki temu ta przepustowość, możliwość wysyłania informacji w przypadku światłowodu jest gigantyczna, o wiele, wiele większa niż w przy-, niż w przypadku tych innych rozwiązań służących do wymiany informacji. Pamiętajmy, że światłowody są czymś bardzo skutecznym, bardzo odpornym. Tutaj nie ma takich problemów z zakłóceniami, z tłumieniem, z wpływem tych warunków zewnętrznych. Poza rdzeniem i płaszczem oczywiście jest jeszcze taka warstwa ochronna, która ma w sposób fizyczny chronić światłowód przed uszkodzeniem i przed na przykład zagięciem, zbyt mocnym zagięciem. No nie mówmy, nie muszę chyba mówić, żeby do światłowodu nie patrzeć. I chociaż może się wydawać, że to przekazywanie sygnału przez światłowód jest czymś bardzo prostym, no tak samo jakby mówić, że przekazywanie informacji, sygnału przez taki zwykły kabel na przykład służący do przesyłania internetu jest bardzo proste. Oczywiście jest to o wiele bardziej skomplikowane, jednak tutaj ta podstawowa zasada jest prosta. Wykorzystujemy światło, wykorzystujemy to, że w odpowiednich materiałach będzie się ono w odpowiedni sposób odbijało i dzięki temu, że to ten proces jest bardzo szybki i sprawny, możemy to wykorzystywać do wymiany informacji, do wysyłania sygnałów, do wysyłania i odbierania sygnałów. Tu oczywiście może pojawiać się pytanie, dlaczego te światłowody nie wykorzystują światła takiego bezpośredniego. Tu najprostszym wyposażeniem jest oczywiście to, że wtedy ten światłowód musiałby być prosty nie mogłoby być żadnych załamań. A wykorzystując falę odbitą, ten światłowód może być o wiele dłuższy, no i jego kształt może być taki, jaki chcemy. Oczywiście nie w sposób dosłowny, ponieważ załamany światłowód już jest światłowodem, który nie może przesyłać tych sygnałów za pomocą światła. Oczywiście proces odbijania, załamywania się światła jest skomplikowany i różny w różnych światłowodach, ponieważ światłowodów mamy kilka rodzajów. Mamy na przykład światłowody jednomodowe albo wielomodowe. Te pierwsze, jednomodowe, to światłowody, w których sygnał, czyli fala świetlna, porusza się prawie równolegle do osi światłowodu. Przez to dociera do końca w jednym modzie, dzięki czemu ulega bardzo małym zniekształceniom. Dzięki temu takie światłowody mogą być wykorzystywane w przypadku przekazywania informacji na duże odległości, nawet stu kilometrów, bez potrzeby stosowania urządzeń regenerujących, wzmacniających sygnał. Natomiast w światłowodach wielomodowych, które mają rdzenie grubsze, kilkukrotnie grubsze od rdzeni jednomodowych, fale mogą rozchodzić się wieloma drogami, czyli modami. Powoduje to jednak, że sygnał, a raczej te mody, poruszają się z różną prędkością, co w końcu doprowadza do rozmycia sygnału. Dlatego światłowody wielomodowe są wykorzystywane najczęściej na krótszych dystansach, na dystansach do dwóch kilometrów, tak żeby te informacje, ten sygnał nie został zaburzony, wytłumiony, rozmyty. I na odpowiednio krótkich dystansach do takich sytuacji nie dochodzi. Może na koniec jeszcze o materiałach, z których wykonane są światłowody, a właściwie ich rdzenie. I tutaj mamy światłowody szklane, które pozwalają na przesyłanie sygnału na duże odległości i z dużą prędkością. Mamy światłowody plastikowe, które są, które są wolniejsze i pozwalają na sprawną komunikację na mniejszych odległościach i kiedy ta potrzeba prędkości, przepustowości jest mniejsza. Są też światłowody półprzewodnikowe z rdzeniami zbudowanymi z półprzewodników. Jeśli chodzi o te światłowody szklane, to najczęściej stosowane jest tam szkło kwarcowe, krzemionkowe. Bardzo ważne jest, że światłowody to możliwość przesyłania informacji niewrażliwe. Bardzo ważne jest to, że światłowody są niewrażliwe na zakłócenia elektromagnetyczne. Do tego światłowody umożliwiają wykorzystanie bardzo szerokiego pasma. Dzięki temu ta skuteczność transmisji danych jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No ale może już kończę, ponieważ można by jeszcze mówić o innych rodzajach światłowodów, o tym, jak są dokładnie zbudowane, jak modulowana jest fala świetlna, o zakłóceniach, o tym, czy da się podsłuchiwać światłowody. Da się, co ciekawe, chociaż jest to dosyć trudne.
No ale byłoby to już dla nas za długo. Na dzisiaj dziękuję i pozdrawiam.